Wiktor Szadkowski po walce, po super ekstra mega tam fajcie na gali Gromda, tak to się mniej więcej nazywało. Uśmiech, zadowolenie z jednej strony, a z drugiej strony, tak jak już dało nawet się słyszeć w ringu, straszliwe rozczarowanie tym, że walka została przerwana.
No, myślę, że jeszcze mogliśmy trochę powalczyć i mogłoby to trochę inaczej wyglądać, gdyby sędzia tego nie przerwał, prawda? No ale taka decyzja, no nic nie zrobimy. Trenujemy dalej, waleczna Lubelszczyzna, waleczne serce, lubelski charakter. Będziemy trenować, będziemy startować i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Jestem młodym zawodnikiem, może jeszcze coś tam namieszamy.
Waleczna Lubelszczyzna, to powiedz na tej walecznej Lubelszczyźnie, jak dostałeś propozycję, czy sam się zgłosiłeś do tej walki na gołe pięści, to wyjaśnisz, jak to było. To tak myślałeś sobie, że to po raz pierwszy, czy to już jakieś doświadczenie było gdzieś, jeśli chodzi o te pojedynkowanie się na gołe pięści u ciebie?
Gdzieś tam jakieś doświadczenie było, mniejsze, większe, ale no raczej do przodu zawsze to wychodziło. No i no, bez strachu do tego podszedłem, tak.
Powiedz, czy to jeśli chodzi o przygotowania, to gdzieś między jakimiś twoimi innymi treningami, to na przykład bokserskimi, jak to u ciebie wyglądało?
Tak, trenuję boks w starej szkole boksu, tu pod okiem Władysława Maciejewskiego i Karoliny Michalczuk i trenuję też w Walecznej Lubelszczyźnie pod okiem Tomka Iwaniaka i Tomka Borowca. No i tak to u mnie wygląda.
W Walecznej Lubelszczyźnie też boks? Tylko?
Kickboxing również.
Kickboxing również.
Tak, tak.
Dzisiaj ta gala taka troszeczkę nowość dla wszystkich, dla was zresztą też. Jak oceniasz tą nowość? Jak oceniasz w ogóle całość tego wydarzenia, klimat?
Nie no, klimat bardzo fajnie. Ogólnie przedsięwzięcie też na plus, tak. Walki na gołe pięści, no to na pewno duże emocje dla widowni i dla sportowców też. No jak widać, obite trochę pięści są. Twarz pewnie też, delikatnie, jeszcze się nie widziałem w lusterku.
Troszeczkę, tam za bardzo nie ma, trochę rozcięty łuk widzę tutaj. Wbrew tutaj, no właśnie. Ale ciśnienie jest?
Ciśnienie jest duże i pękają łuki.
A no więc właśnie, to od ciśnienia, tak myślałem, jak u Gołoty trochę. Powiedz, jeśli chodzi o, no właśnie, o te wszystkie rzeczy związane z tymi uderzeniami, z przyjmowaniem, mówisz, że to oczywiście emocje i tak dalej, ale jeśli chodzi o porównanie boksu, tych walk na gołe pięści, jak to oceniasz? Co jest bardziej takie męczące, demolujące, jak to wygląda ze strony sportowca?
Myślę, że taki wysiłek fizyczny tutaj na gołe pięści, tak pod względem wydolnościowym, myślę, że jest mniejszy, no bo mniej tych ciosów się zadaje, tak? W rękawicy częściej Częściej zadajemy te ciosy no, na gołe pięści, no to trzeba oszczędzać ręce.
Ring trochę mniejszy.
No, ring trochę mniejszy, tak.
Tutaj troszeczkę.
No, pod względem wydolnościowym to na pewno prostsza jest sprawa na gołe pięści, a niż normalnie walki bokserskie, tak?
Można powiedzieć, że twój przeciwnik dzisiejszy był jakby faworyzowany w tym pojedynku. Mówiono, że on ma tutaj większe szanse teoretycznie na zwycięstwo. Jak biłeś się z nim na te gołe pięści właśnie, to jak go oceniasz? Mocny, dobry, jak tak patrzysz na to, to poradziłbyś sobie? Gdyby nie została ta walka przerwana, bo mówi, że nie powinna być przerwana.
No nie będziemy tak gdybać, no ciężko mi powiedzieć, jakby to wyglądało, gdyby sędzia tego nie przerwał. No, ale tam jakieś swoje przypuszczenia mogę mieć, zachowam je dla siebie. Mam nadzieję, że...
Bo rewanżu chcesz po prostu.
Tak, mam nadzieję, że może sprawdzimy się w rękawicach. Zobaczymy, jak promotorzy to rozpatrzą. Ja jestem chętny.
A bez rękawic?
A bez rękawic tak samo. Tu i teraz nawet możemy jeszcze szóstą rundę zrobić. <laughs>
No proszę, czyli...
Nawet sędziego możemy dorzucić tutaj do puli.
A to może w takim razie bez sędziego, skoro wam tak przeszkadzał według ciebie. No i sprawę załatwiliśmy. Dobra, to teraz poszukamy jeszcze twojego przeciwnika. Może dojdzie do dogrywki specjalnie tu dla nas, ale zanim jeszcze poszukamy go, tego rywala, to jeszcze cię podpytam, powiedz, mówisz, że dość w jednym klubie treningi, w drugim klubie treningi, to chyba poza tym sportem już na nic więcej czasu za bardzo nie ma. W twoim przypadku.
Jeszcze z kolegami czasami lubię sobie pokręcić zbrojenie, <laughs> ale to tylko dla fanu. <laughs> To takie hobby, taki konik można powiedzieć. <laughs>
Ale rozwijany, rozumiem.
Tak, cykają cęgi co 3 sekundy. <laughs>
No dobra, to ustaliliśmy wszystko. To teraz powiedz w takim razie, co, wracasz do hobby, czy raczej chwila przerwy i znowu do sportu? Jak teraz to wygląda?
Pozwolę sobie odpocząć swoim dłoniom chwilę, no i jedziemy dalej, no. Waleczna Lubelszczyzna, lubelskie charaktery, siła wiary, motywacja. <laughs>
Dziękuję bardzo w takim razie. Dzięki.
Dzięki.